Witam Was serdecznie na kanale W Ringu z Najmanem. Dzisiaj kolejne Q and A. Jak zwykle wiele bardzo ciekawych pytań i postaram się ciekawie i wnikliwie na nie odpowiedzieć. No to zaczynamy. Archem Szpila. Panie Marcinie, jaki jest Pana ulubiony gatunek muzyki? No więc y, ja jestem człowiekiem, który z wykształcenia jest muzykiem i się muzyką bardzo interesuje i pasjonuje. I nie ma jednego określonego gatunku muzycznego, który można byłoby mi przypisać jako taki ulubiony. No, bywały czasy, kiedy bardzo lubiłem Enigmę, bywały czasy, kiedy bardzo lubiłem muzykę z lat osiemdziesiątych. Dzisiaj się bardzo e, pasjonuję e, muzyką z Sabaton. E, także tych, e, tych gatunków, które mógłbym uznać jako ulubione, jest wiele. No, spektrum zainteresowań muzycznych jest u mnie bardzo, bardzo duże. I tak to zostawię. Dawid Zelma. Czy nie bał się pan Michała Dobiasa, gdy zobaczył, jak bardzo odpłynął po tamtym duszeniu? Nie uważa pan, że sędzia mógł to przerwać wcześniej? No więc powiem ci, że to są zawsze bardzo niebezpieczne sytuacje, ponieważ przy takich duszeniach, kiedy ktoś traci świadomość, to jest odcięcie krwi, dopływu krwi do mózgu poprzez przyciśnięcie tętnic i działa to na zasadzie udaru. No więc każda sekunda za długo w takim stanie może spowodować zmiany. Uważam, że kilka sekund sędzia się spóźnił, tak, tak uważam. Natomiast koniec końców skończyło się tylko na strachu i, i Michał Dobias doszedł do siebie, także, także wszystko ok. Pytanie kolejne. Po obejrzeniu ostatniego Q and A nasunęło mi się jeszcze jedno pytanie. Czy nie chciałby pan rewanżu z Burnejką? Słychać w pana głosie i widać w oczach, że wciąż to gdzieś ciąży w głowie. Wiesz co, no tak, ciąży w głowie, bo to jest jedyna walka, za którą się po prostu wstydzę, którą odpuściłem, sam odpuściłem. Nie powinienem tego zrobić, a to zrobiłem i przysięgłem sobie wtedy, że już nigdy w życiu czegoś takiego nie zrobię. Także yy, no nie był to zawodnik, z którym powinienem przegrać. Absolutnie nie powinienem i, i, i mam żal do siebie, ale tylko do siebie. I, i, i tyle w tym temacie. A co do rewanży, wiesz, no to już nie jest też mój wiek na rewanże. No ja już kończę, także no co, co, tu, co tu dużo mówić na ten temat. Agnecjus pyta. Pan Kostyra parę ładnych lat temu powiedział, że nie będzie więcej o tobie mówił. Tymczasem w prawie każdym odcinku swojego programu wymienia twoje nazwisko przez wszystkie przypadki. Jak pan myśli, z czego to wynika i czy to pana nie drażni? Jak dobrze pamiętam, redaktor Kostyra <clears throat> pierwszy raz zapowiedział, że już nigdy się nie będzie wypowiadał na mój temat. To był rok dwa tysiące dziewiąty. Jak, jak mnie pamięć nie myli. Mogło to być trochę wcześniej, ale na pewno dwa tysiące dziewiąty to na pewno.
Dlaczego wciąż to robi? Nie wiem. Natomiast wiecie, no ja też zapowiadałem już parę razy, że kończę swoją karierę sportową i tego nie zrobiłem, także, także troszkę no, z takiej perspektywy mogę to zrozumieć. No. Czasem ciężko jest dotrzymać postanowień. Pytanie kolejne. Bemund Szetewil zadał trzy pytania. Pierwsze z nich to: jak wspominasz Irka Bielennika w roli konferencjera M M A Attack? No słuchaj, drugim Michaelem Bufferem to on nie był i nie będzie. I chyba na tym poprzestanę. Pytanie kolejne. Co sądzisz o talencie Roberta Gacka? No więc muszę wam powiedzieć, że Robert Gacek jest dużo lepszym zawodnikiem, był dużo lepszym zawodnikiem niż wskazywałby jego rekord. Przypomnę chociaż dwie walki z Adamem Koprowskim, gdzie zakończyły się na punkty po bardzo twardej wymianie przez cztery rundy. Znam Adama Koprowskiego, sparował ze mną wiele lat i no i Robert nie odpuszczał. Także, także nie jest absolutnie wyznacznikiem jego rekord, jeśli chodzi o jego umiejętności. Poza tym miał czym uderzyć. Miał, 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 miał bombkę Robert. Czemu nie dopełniłeś kontraktu z K S W, na przykład walką z Satishem? Czy ja nie dopełniłem kontraktu z K S W? Nie wydaje mi się. No, do walki z Satishem nie doszło wówczas w K S W, no ale doszło z Pudzianowskim i z Saletą. Natomiast koniec końców życie potoczyło się tak, że do tej walki w końcu doszło. To Satish przypomniał o tym, że ta walka się nie odbyła i usilnie do tej walki dążył. Dostał walkę, dostał po głowie. Umawialiśmy się też na rewanż, no tyle, że jak ja chciałem rewanż, to on nie mógł, miał kontuzję. Jak on chciał rewanż, to ja byłem po operacji. No i tak się to potoczyło. Pytanie kolejne. Razem ponad Hołchos zadał cztery pytania. Co sądzisz o zaczepkach Szeligi? Ostatnio w wywiadzie dla M M A kropka P L. Nic nie wiem o tych zaczepkach, bo nie widziałem tego wywiadu. Ja kojarzę go tylko z tej ostatniej gali, gdzie wydawał się sympatycznym gościem. Także nic mi na ten temat póki, póki co nie wiadomo. Pytanie kolejne. Kiedy Rozpara przeprosi Mirka? A to Krzysztof Rozpara ma przeprosić Mirka za coś? Bo coś mi widocznie minęło, bo ja nie kojarzę, aby, aby on miał go za coś przepraszać. Natomiast z drugiej strony to nie jest pytanie do mnie, tylko do Krzysztofa, tak?
Pytanie kolejne. Co sądzisz o dokonaniach Bikowskiej w P L M M A, która obiecywała zrobienie z tej organizacji drugiej siły polskiego M M A w dwa lata? Słuchajcie, ja widziałem już bardzo wiele zapowiedzi tego, co kto nie zrobi w, w polskich sportach walki, czy to w boksie, czy to w M M A. To jest bardzo trudny kawałek chleba, bardzo, naprawdę. To jest, to jest, ja na dzisiaj, jak wiecie, się tym nie zajmuję i jest mi bardzo dobrze tak, jak jest, że nie muszę się tym wszystkim zajmować, tylko mogę sobie być trybikiem w organizacji Fame M M A. Jest to tak ogromna, jest to tak ogromny komfort, y, po, po tylu latach, y, i zorganizowaniu piętnastu gal, że wy nawet sobie chyba nie do końca zdajecie sprawy. To jest, to jest ogromna, ogromna praca. Więc ja, y, nie, y, nie pokuszę się o jakieś złośliwości wobec osób, które coś zapowiadały, a później tego nie, nie dopełniły, jeśli chodzi o organizację gal. Bo ja wiem, jak to jest, y, trudne. Natomiast P L M M A od zawsze było kojarzone z Mirkiem Oknińskim. To Mirek Okniński jest tak naprawdę twórcą i twarzą tej organizacji. Ktokolwiek by później tego nie przejął, to i tak to jest wszystko zasługa Mirka. E, później przecież chyba jeszcze prezesem Jacek Adamczyk był. Czy jeszcze jest? Nie wiem. A może zapowiedzą następną galę? Tego też nie wiemy, także spokojnie. Zobaczymy. Pytanie kolejne. Co sądzisz o, tele-, o talencie Dominika Dankowskiego? No więc będę się musiał zapoznać z takim nazwiskiem, bo ja nie znam, także muszę zobaczyć. Ok? Kolejne pytanie. Co sądzisz o postawie Różala zapowiadającego śmierć w ringu, a potem poddającego się w narożniku i w wywiadach zaklinającego rzeczywistość, że przerwał to lekarz, a on chciał walczyć? Słuchajcie, no są walki, z których człowiek nie może być dumny. Ja mam takie walki również na swoim koncie, chociażby z tym litewskim kulturystą, tak? I przede wszystkim dlatego, że tą walkę odpuściłem, tak? Tego nie powinienem zrobić i wstyd mi jest za to. Natomiast jak pokazuje życie, na każdego kozaka znajdzie się jakiś kozak i, i czasami nie warto takich wielkich słów używać w kontekście sportu, bo wszyscy jesteśmy tylko ludźmi i każdy ma jakieś swoje słabości. Marcin Różalski, wydaje mi się, wykazał jakąś swoją słabość między, między drugą a trzecią rundą i, i tyle w temacie. No. Natomiast zaklinanie rzeczywistości moim, w moim odczuciu jest niepotrzebne, bo koń jaki jest, każdy widzi, tak? Pytanie kolejne. Czy gdyby Różalski nie stracił przedniego oka, jak to ujął, tylko na przykład tylne, to wygrałby z Barnettem? Nawet gdyby stracił trzecie oko, czyli to takie tutaj, gdzie się wyłapuje fale różnego rodzaju, na przykład jak Jasnowidz Krzysztof Jackowski, to myślę, że i to tak nie uchroniłoby Marcina od Różalskiego od porażki z Barnettem. Barnett pokazał się, Josh Barnett pokazał się z bardzo dobrej strony i wydaje mi się, że na dziś wybiłby wszystkich ciężkich w K S W.
Fan boksu. Co pan myśli o walce Mike Tyson Roy Jones junior? Myślę, że to yy, podreperowanie budżetu jednego i drugiego, którzy byli przez lata przyzwyczajeni do takich dużych wpływów gotówki, to się po latach ucięło. Teraz mają szansę po raz kolejny taki duży wpływ e, zainkasować. Dzisiaj będą już pewnie dużo mądrzejsi, jeśli chodzi o wydawanie tych pieniędzy, bo wiedzą, że już następnego może nie być. I tylko w takich kategoriach na to patrzę. Nie doszukuję się tam wielkiego sportu, no aczkolwiek trudno nie, nie, nie oceniać sportowo walki, gdzie walczą tak wielcy mistrzowie, no właściwie najwięc-, najwięksi mistrzowie boksu na świecie. No ale po pięćdziesiątce no to już nie jest to. Także yy, nie sądzę, aby ta walka, przebieg tej walki był jakoś niesamowicie pasjonujący. Tego się nie spodziewam, natomiast spodziewam się dobrego show. No i tyle. No dzisiaj, jak widać, show jest ważniejsze niż sama merytoryka i, i to się potwierdza chociażby w tej walce. Gostar. Jak radzisz sobie z tremą towarzyszącą w ringu? Hmm. Słuchaj, każdy ma jakieś swoje sposoby. No i przez lata jakoś człowiek nabiera umiejętności walczenia z tą, z tą, z tą tremą, z tą presją, układania sobie tego w głowie i, i, i później trzeba każdy, każdorazowo tą drogę przejść w samej głowie. Także tak to wygląda. Luca Del Bono. Czy jesteś miłośnikiem szybkiej jazdy samochodem? No i co ja ci mam odpowiedzieć? No pewnie, że jestem. Lupo X X X. Czy zapuścisz wąsy i brodę? Sądzę, że fajnie byś wyglądał. Nie bądź taki dowcipny, dobra? Nie bądź taki dowcipny. <laughs> Ojejku. Mm. No i moi drodzy, to chyba tyle w tym, w tym dzisiejszym Q and A. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu. Widzimy się na kanale W Ringu z Najmanem. Cześć!